Cześć, z tej strony Bex. Dzisiaj sprawdzimy, czy Septima faktycznie jest lżejszym tytułem od Mindclash Games, nie tracąc przy tym głębi, z których znane są gry z tego wydawnictwa. W grze Septima każdy z graczy wcieli się w rolę lidera sabatu wiedźm, gdzie na przestrzeni jednego roku będzie walczył o miano nowej Septimy, czyli najważniejszej wiedźmy na świecie. Gra trwa 4 pory roku, które składają się z 5 faz księżyca. Podczas gry gracze będą leczyć pacjentów, zbierać różne składniki z planszy, które będą potrzebne do uwarzenia różnych mikstur leczniczych lub takich, które nas wzmocnią. Oprócz tego będziemy mogli uczyć się nowych zaklęć poprzez wykonywanie rytuałów, a co najważniejsze, będziemy mogli pozyskiwać do swojego sabatu nowe wiedźmy, które dadzą nam nowe umiejętności i wzmocnienia. Natomiast ciągle musimy być czujni, ponieważ w naszych okolicach grasują łowcy wiedźm, którzy będą skupiać na nas swoją uwagę w momencie, gdy nasze czyny zbytnio będą rzucać się im w oczy. Wszystkie akcje gracze wykonują poprzez zagrywanie kart akcji. Na początku każdej fazy księżyca wszyscy gracze w tym samym czasie wybierają jedną kartę spośród dostępnych i zagrywają je zakryte na stół. Następnie karty te są odkrywane. W momencie, gdy symbol naszej karty jest taki sam jak symbol na karcie innego gracza lub na żetonie Septimy, musimy podnieść się na torze podejrzeń, ale możemy skorzystać dzięki temu z dolnej, mocniejszej zdolności. Żetony Septimy zmieniają się co fazę księżyca. Im wyżej jesteśmy na tym torze, tym szybciej i dalej będą poruszać się łowcy w naszym kierunku. Na koniec każdego roku będzie odbywał się jeden lub dwa procesy, w której część mieszkańców chce wygnać wiedźmę z miasta. Podczas procesu będziemy wyciągać z woreczka po kolei miple w kolorach graczy lub kolorze czerwonym. Kolor czerwony oznacza wściekłych mieszkańców, a miple w kolorach graczy oznaczają lojalnych mieszkańców. W momencie, gdy na torze będzie więcej lojalnych mieszkańców w kolorze jednego gracza niż innych mieszkańców, to udało nam się taką wiedźmę obronić i dołącza ona do naszego sabatu. W przeciwnym razie wiedźma zostaje wygnana z miasta i wypada z gry. Gra toczy się w ten sposób przez dokładnie 20 tur, gdzie następnie podliczamy punkty. Głównym źródłem naszych punktów są karty wróżb, które na początku gry każdy z graczy otrzymał i trzymał je w tajemnicy. Gracz, który uzbierał najwięcej punktów wiedzy, zostaje nową Septimą. Zacznijmy od czegoś, co jest standardem tak naprawdę, jeżeli chodzi o wydawnictwo Mindclash Games, czyli od wykonania. Osobiście uważam, że od strony wizualnej Septima prezentuje się świetnie. Jest to chyba jedna z najładniejszych gier, jeżeli chodzi o gry z Mindclash Games. Wszystkie komponenty są wykonane naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Dostajemy w grze miple, które mają na sobie bardzo ładny nadruk. Dostajemy bardzo fajne, grube planszetki. Karton też jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Karty standardowo są płótnowane. Jeżeli chodzi o wszystkie komponenty, są one świetne. W W edycji Deluxe dostajemy też bardzo fajne podajniki, gdzie możemy sobie uporządkować wszystkie surowce, które występują w grze. I również dostajemy taki pojemnik na mikstury, które możemy ważyć podczas swoich tur. Ten pojemnik prezentuje się, jak widzicie, naprawdę świetnie, ale według mnie jest on troszeczkę niefunkcjonalny, nie tak jak powinien, bo idea jest tego taka, że po wciśnięciu danego stacku, tak danego stosu, możemy sobie wyciągnąć dowolnie, znaczy łatwo niby miksturę. No i okej, wyciągam dwie, wyciągam trzecią i za nic nie mogę wyciągnąć kolejnej, ponieważ nawet jak podniosę sobie tą miksturę, tak, wciskając górną lub dolną część tego żetonu, to nie jestem w stanie już go wyciągnąć. Może tutaj jakoś pazurem jestem w stanie tego wyciągnąć, ale mam za krótkie pazury, więc dla mnie prezentują się świetnie, ale tylko do 3-4 mikstur. Ja osobiście nie znalazłem jeszcze rozwiązania na to, bo jest to strasznie upierdliwe, gdy chcemy sobie szybko wyciągnąć jakąś miksturę i powiedzmy już mamy wyciągnięte te trzy, no to kolejnej nie jestem w stanie łatwo wyciągnąć. Być może jest to problem moich dużych palców, nie wiem, aczkolwiek no jest to dla mnie jedyny minus, jeżeli chodzi o wykonanie tej gry. Co faza księżyca każdy z graczy w ukryciu zagrywa kartę akcji. Zagrane karty wrócą nam na koniec pory roku. Jeśli połączymy symbol z innym graczem, to podniesiemy się na torze podejrzeń o jeden stopień. Natomiast jeżeli dopasujemy symbol tylko z Septimą, który jest ciągle widoczny, to podniesiemy się o 2 stopnie na tym torze. Najważniejsze jest to, że możemy wtedy skorzystać z dolnej zdolności. Mechanika zagrywania kart w tej grze, jak i sama instrukcja zachęca nas do rozmów nad stołem. Tak możemy konsultować swoje wybory z innymi graczami. Nie zawsze musi być to prawda, możemy wprowadzić tutaj grę blefu. Natomiast oczywiście tego typu sytuacje są zależne tak naprawdę od grupy, tak? Jeżeli macie grupę graczy, którzy lubią sobie rozmawiać nad stołem, no to ten system świetnie się sprawdzi. U nas nie do końca ten aspekt negocjacji się sprawdził, bo to oczywiście zależy, tak jak mówię, od grupy. Natomiast uważam, że sam system zagrywania kart w momencie, gdy zmaczujemy, czyli dopasujemy sobie symbol albo z Septimą, albo z innym graczem, otrzymamy większą korzyść, ale niestety wiąże się to też z większym ryzykiem. Według mnie tutaj manipulacja tym ryzykiem jest bardzo fajnie przedstawiona. Łowcy na koniec każdej fazy księżyca będą poruszać się w kierunku liderów, którzy w tej turze połączyli symbole. Im wyżej jesteśmy na torze podejrzeń, tym większy zasięg poszukiwań łowców. I tutaj współgra mi wszystko mechanicznie i klimatycznie, tak? Zagrywamy jakąś kartę akcji poprzez dopasowanie tej karty, symbolu tej karty do Septimy lub do karty innego gracza, otrzymujemy mocniejszą korzyść, czyli odpalamy po prostu mocniejszą zdolność. Ale przez to niestety przykuwamy większą uwagę łowców czarownic, którzy będą starali się nas tropić. Na początku być może Łatwo jest dosyć unikać tych łowców czarownic, gdy nasze podejrzenie jest dosyć na niskim poziomie, a ich jest tylko trzech na planszy. Ale z biegiem rozgrywki na planszę będą wchodzić nowi łowcy, którzy tak naprawdę powodują, że tak naprawdę każda strefa, a plansza jest podzielona aż na 6 stref i w tym momencie mam 5 łowców czarownic, więc tylko jedyna strefa jest tak w pełni bezpieczna, każda pozostała wiąże się z ryzykiem, jeżeli tam będziemy na koniec swojej tury i to dodaje naprawdę bardzo takiej fajnej presji tej grze z biegiem rozgrywki, która narasta, gdzie musimy faktycznie nie dość, że dosyć dobrze się ustawić, tak, i jeszcze zarządzać swoim podejrzeniem. To jest naprawdę bardzo fajny aspekt w tej grze. Po planszy poruszamy się polami pomiędzy heksami, a nie samymi heksami, jak to przeważnie ma miejsce w grach. Kluczową rzeczą w mojej opinii w tej grze jest aspekt przestrzenny, ponieważ mamy dosyć ograniczoną liczbę ruchów, a musimy się ustawić odpowiednio tak naprawdę do każdej akcji i nasze ustawienie ma znaczenie praktycznie w każdym tutaj miejscu w tej grze, w każdym momencie tej gry, ponieważ jeżeli chcemy zbierać surowce, musimy być o odpowiednim czasie w odpowiednim miejscu, tak? Bo ten znacznik ustala nam, jakie surowce w danej fazie księżyca będziemy mogli zbierać, a te surowce są w różnych kombinacjach nadrukowane na planszy. Kolejna sprawa, jeżeli będziemy chcieli leczyć odpowiednich pacjentów, no musimy mieć po pierwsze odpowiednie kolory mikstur, a po drugie musimy być znowu w odpowiednim miejscu. Jeżeli będziemy chcieli odpalić budynek, no to oczywiście musimy być w sąsiedztwie tego budynku. Jeżeli będziemy chcieli też unikać łowców, to też musimy się ustawić w odpowiednim miejscu, a nie zawsze nam to współgra. Chcemy kombinować w taki sposób, że powiedzmy chcemy uleczyć pacjentów z jakiegoś pola, ale musimy mieć cały czas z tyłu głowy, czy to pole, na którym akurat teraz stoję, po uleczeniu naszych pacjentów będzie bezpieczne co do łowców czarownic, czy on w tym miejscu na koniec tury mnie nie zgarnie, nie złapie. Więc aspekt przestrzenny jest według mnie najważniejszym aspektem w tej grze i jeżeli ktoś nie lubi tego typu gier, bo wiem, że są tacy ludzie, to unikajcie tej gry, tak? Bo tutaj naprawdę trzeba być w odpowiednim miejscu w odpowiednim czasie. Mi się to bardzo podoba. Początkowo każdy z graczy zaczyna z dwoma wybranymi na początku gry wiedźmami, z czasem będziemy mogli pozyskać nowe. Kluczem do zwycięstwa w Septimie jest znalezienie synergii pomiędzy naszymi wiedźmami, które będziemy mogli zdobywać w trakcie rozgrywki, jak i zaklęciami. One są w ten sposób stworzone, te komponenty, że właśnie my jako gracze szukamy tych synergii pomiędzy wiedźmami a zaklęciami. To wszystko w pewnym momencie, jak sobie zbudujecie bardzo fajny silniczek, to będziecie czuć satysfakcję, że to, co zbudowaliście, zaczyna bardzo fajnie napędzać waszą rozgrywkę. Tutaj mogę dodać, że stos, jeżeli chodzi o wiedźmy, jest dosyć spory, a w jednej rozgrywce tak naprawdę do gry wchodzi 1/3 tego stosu, 1/4 w zależności od liczby graczy, więc te synergie za każdym razem są inne. Tutaj nie czuć powtarzalności, jeżeli chodzi o to. Tak samo tutaj może się wydawać, że tych kart zaklęć jest bardzo mało, tak? Bo ich jest chyba 9 albo 10 w każdym stosie, mamy 3 kolory. Natomiast w trakcie rozgrywki możemy zdobyć tak naprawdę maksymalnie 2-3 zaklęcia. Tak? Tak, 2-3 zaklęcia, więc ta regrywalność jest naprawdę na bardzo dużym poziomie i tworzenie i szukanie tych synergii jest bardzo satysfakcjonujące. W zaawansowanym wariancie gry dodajemy zaklęcia i tor rytuałów, który dodaje mnóstwo nowych opcji. Na tym torze poruszymy się do góry, gdy dopasujemy symbol z innym graczem lub septimą, a dodatkowo ten symbol będzie się zgadzać z jednym z symboli powyżej naszego znacznika rytuału. Cały ten tor rytuałów i zaklęcia naprawdę dodaje dodatkowej głębi tej grze, ale teraz też sprawia, że ta gra naprawdę staje się o wiele trudniejsza, jeżeli chodzi o planowanie swoich akcji, ponieważ teraz nie tylko chcemy dopasować symbol swojej karty z innym graczem, to też z Septimą, żeby po prostu mieć mocniejszy efekt, ale chcemy zagrać taką kartę i ją dopasować do Septimy lub do innego gracza o symbolu, który jest powyżej naszego znacznika rytuałów. I to dodaje kolejnego miejsca, na które musimy zwrócić całą uwagę, bo chcemy się wspinać po tym torze, z tego względu, że to jest jedna z nielicznych opcji, gdzie możemy zaklęcia sobie pobrać, jak i je odświeżyć, ponieważ raz zagrane zaklęcie, jak już będę miał zaklęcie, je zagram, nie odświeża się nam na koniec rundy, jak to jest przeważnie w innych grach. Tutaj w niektórych miejscach, jak dojdziemy na torze rytuału, to takie zaklęcie możemy sobie dopiero odświeżyć i ponownie je zagrać, więc chcemy się wspinać na tym torze, ponieważ zaklęcia dają nam naprawdę bardzo fajne efekty i często są tutaj też zaklęcia, które dostarczają nam punktów wiedzy, więc to jest kolejny aspekt, na który trzeba zwrócić uwagę, gdy gramy w wariancie zaawansowanym, ale muszę przyznać, że on bardzo utrudnia rozgrywkę pod takim względem, że ja uważam na przykład, że Septima w wariancie podstawowym jest taką grą średnio zaawansowaną. Tutaj jest to średnio zaawansowany plus i naprawdę w momentach, gdy myślimy, jaką kartę chcemy zagrać, dopasować ją do innego gracza, do Septimy, ale musimy cały czas w ten sposób myśleć, że mam tylko tu dwa inne symbole, które pozwolą mi się poruszyć do góry i to naprawdę potrafi czasem przygrzać nasze zwoje. Niby wygląda to bardzo prosto, ale naprawdę wprowadza sporą głębię. Jedną z akcji możemy warzyć mikstury, które posłużą nam do leczenia pacjentów lub które wzmocnią nas samych. I tutaj przyznam, że brakuje mi trochę różnorodności, jeżeli chodzi o mikstury, które dostarczają nam jakieś zdolności. One nie są na tyle dla mnie interesujące, bym chciał się bawić w warzenie tych mikstur, tak? Ja głównie w swoich rozgrywkach bardzo często korzystam z mikstury, która pozwala mi się poruszyć na dowolne miejsce na planszy. A tak jak mówiłem wcześniej, aspekt przestrzenny jest tutaj mega, mega istotny i czasem potrafi uratować nam to skórę. Natomiast jest to w jakiś sposób zrekompensowane tym, że każda taka uwarzona przez nas mikstura dostarcza nam 3 punkty. W tej grze nie zdobywa się dosyć dużo punktów, więc jest to pewnego rodzaju, powiedzmy, strategia, którą możemy podążać, tak? Bo nie dość, że uwarzymy sobie miksturę, zdobędziemy za nią punkty, to ona w przyszłości może nam dostarczyć też jakiejś umiejętności, która w danej sytuacji nam pomoże. Tak, mamy też na przykład fajną miksturę, która mówi o tym, że gdy jej użyjemy, to rozpatrujemy swoją kartę tak, jakby była dopasowana, mimo tego, że żaden z innych graczy nie zagrał tej samej karty, czy też nie ma tego symbolu na żetonach Septimy, no to możemy sobie taką kartę dopasować i ten dolny efekt odpalić. Na koniec każdej pory roku będzie odbywał się proces, który będzie nam mówił o tym, czy wiedźma, która jest procesowana, zostanie wygnana z miasta, czy też nie. W tym celu każdy z graczy dokłada do tego worka tyle wściekłych mieszkańców, czyli tych, którzy chcą tematycznie wygnać daną, są za tym, aby wygnać daną wiedźmę z miasta, ile jest wskazane przez tor podejrzeń. Im wyżej jesteśmy na tym torze, tym więcej czerwonych, czyli tych wściekłych mieszkańców wrzucimy do woreczka. I załóżmy taką sytuację, że ten gracz umieszcza 3 czerwone miple, czyli 3 wściekłych mieszkańców do woreczka, ten gracz umieszcza 2, następnie wszystkie miple, które znajdują się w mieście, czyli to pole reprezentuje miasto, tak, to są nasi lojalni mieszkańcy, również wrzucani są do woreczka. Więc wrzucamy te miple i teraz mieszamy i jeden po drugim będziemy układać na tych polach. W zależności od liczby graczy to tyle mipli wyciągamy. No i zróbmy to. Mamy wściekłego mieszkańca, mamy żółtego mieszkańca, czyli lojalnego, znowu wściekłego, znowu wściekłego, znowu wściekłego. No i mamy naszego lojalnego. I w tym momencie mamy 4 wściekłych mieszkańców i 2 lojalnych gracza żółtego. Więc jest tutaj niestety element losowości i jest tak naprawdę, jesteśmy w stanie sobie jakoś obliczyć to prawdopodobieństwo, tak? Bo widzimy, ile mipli mamy i ile mniej więcej czerwonych dojdzie, ale jest to nadal element losowy. I tak jak w tym przypadku, no niestety nie udało mi się uratować tej wiedźmy, więc ona zostanie wygnana z miasta, czyli odrzucamy ją z gry. W przypadku, gdy ja jako gracz żółty, powiedzmy, pomarańczowy, nie wiem jaki to jest kolor, nieważne, będę miał więcej mipli w swoim kolorze w tej komnacie procesowej niż każdy inny gracz, czy też wściekłych mieszkańców, to taką wiedźmę ja sobie pozyskuję i od tej pory mogę korzystać z umiejętności tej wiedźmy. Więc tak jak mówię, tematycznie jest to dosyć fajne, ale wprowadza niestety element losowości. Jeżeli chodzi o regrywalność, myślę, że jest ona na dobrym poziomie. Tak jak wcześniej mówiłem, jeżeli chodzi o wiedźmy, to tak naprawdę wejdzie 1/3 tego stosu do gry. My zaczniemy z innymi wiedźmami, z innymi umiejętnościami, inne będą zaklęcia dostępne. O tym nie wspomniałem, ale podczas wariantu zaawansowanego wykładamy też żetony budynków dwa, które są losowane z takiej większej puli. I co najważniejsze, każdy z graczy będzie też zaczynał pewnie z inną kartą celów, a ich tutaj troszkę jest, więc to też będzie wpływać na to, co będziemy robić w danej rozgrywce. A sami gracze też będą obierać inne strategie i to będzie wpływało po prostu na to, jak my będziemy chcieli daną rozgrywkę rozegrać. Jeżeli chodzi o interakcję, jest ona na normalnym europoziomie. Możemy podebrać sobie pacjentów do uleczenia lub na przykład czary. Bezpośrednia interakcja między graczami występuje tylko w momencie wyboru kart, gdy chcemy się dogadać, jaką kartę kto chce dograć. Tutaj może wejść w grę blef, który może akurat bardzo zaboleć i pokrzyżować nam plany. Na chwilę obecną rozegrałem tylko jedną rozgrywkę w wariancie solo i muszę przyznać, że sama rozgrywka, może nie chodzi o zasady, ale stopień trudności tej rozgrywki jest o wiele wyższy niż w grze wieloosobowej. Z tego względu, że oprócz łowców czarownic, którzy występują w każdym z wariantów, tutaj w trybie solo rywalizujemy z Czarną Wdową, która będzie posiadała też swoje pająki na planszy i te pająki będą również podążać za nami i będą podążać jeszcze bardziej i bardziej skutecznie niż łowcy czarownic. W momencie, gdy taki pająk nas dorwie, no to będziemy tracić niestety punkty, więc to wywiera jeszcze większą presję niż w grach wieloosobowych. W trybie tym rywalizujemy z Czarną Wdową, która posiada 3 pająki. Nie dość, że musimy uważać na łowców, to i na poruszające się pająki, które jak do nas dotrą, zabierają nam punkty wiedzy. Czarna Wdowa posiada własną unikatową talię kart i możemy z nią negocjować co do tego, jaką kartę ma ona wybrać. Do edycji Deluxe jest dorzucony jeden dodatek, który nazywa się Shapeshifting and Omens. Ten dodatek w wersji retailowej również będzie dostępny w osobnym pudełku, w edycji Deluxe on znajduje się już w środku. Wymienia on nam jedną z kart akcji i wprowadza zwierzęta. Grając z tym dodatkiem nie odzyskujemy kart automatycznie na koniec pory roku, tylko musimy zagrać nową kartę z tego dodatku. Dodatkowo zagrywając tę kartę możemy zmienić swojego lidera w jedno z dwóch zwierząt z unikalną umiejętnością. Ten dodatek w mojej opinii zmienia trochę dynamikę gry, ale na plus. I bardzo fajnie spina mechanikę z klimatem.
Ponieważ będąc pod postacią zwierzęcia jesteśmy ograniczeni tylko i wyłącznie do zagrywania czterech typów kart. Nie możemy żadnej innej karty, która się tutaj nie znajduje, zagrać. I gdy jesteśmy pod postacią właśnie zwierzęcia i nawet dopasujemy kartę stąd z Septimą czy też z innym graczem, to nie podnosimy się na torze podejrzeń. Więc to jest bardzo fajne klimatycznie, że wykonujemy jakąś mocną akcję, ale jesteśmy zwierzęciem, które jest trudniejsze do wykrycia przez łowcy wiedźm, więc to jest naprawdę bardzo fajne. Druga sprawa, że każdy z graczy otrzymuje dwa takie kafelki zwierząt i może się w dowolne z nich zamienić i każde z tych zwierząt ma swoją unikalną zdolność, więc to dodaje jeszcze kolejnych aspektów, które musimy brać pod uwagę podczas rozgrywki. A jedną z też ważniejszych zmian jest to, że karty w takiej standardowej grze, które zagraliśmy, zawsze wracają nam na koniec rundy, tak? Na koniec fazy, na koniec pory roku. Grając z tym dodatkiem musimy zagrać odpowiednią kartę, aby sobie te karty zwrócić, więc to właśnie zmienia troszeczkę dynamikę gry, bo jesteśmy czasem w stanie zagrać dwa razy tą samą kartę w ciągu jednej pory roku, a to było niemożliwe tak naprawdę w przypadku gry standardowej. Mechanicznie i tematycznie gra spina się bardzo dobrze w wielu miejscach. Gra wygląda obłędnie, a sama rozgrywka dostarcza sporo przyjemności. Wkurza mnie czasem losowość procesów, od których tak naprawdę zależy, ile celów z kart wróżb będę w stanie spełnić na koniec gry. Septima też jest dość zależną grą od grupy i ich rozmów nad stołem. Podoba mi się zarządzanie ryzykiem, dylematy typu czy mogę wykonać mocniejszą akcję, ale tak by nie zostać złapanym, to naprawdę bardzo fajny aspekt w tej grze. Natomiast same efekty na kartach i akcje są banalnie proste i dla niektórych mogą być za proste, nudne i powtarzalne. Czy Septima to dobra gra? Zdecydowanie tak, natomiast ona plasuje się u dołu listy, jeżeli chodzi o gry od Mindclash Games. Dlaczego? Głównie przez taki cykl powtarzania akcji, który moim zdaniem tutaj występuje. Ponieważ mimo tego, że będziemy dobierać sobie inne wiedźmy, inne zaklęcia, te synergie będą inne, to tutaj jest coś takiego jak cykl wykonywania akcji, gdzie najpierw musimy się poruszyć na odpowiednie miejsce, potem musimy zebrać surowce, potem musimy uwarzyć mikstury, potem te mikstury musimy wykorzystać, żeby uleczyć pacjentów. No i od nowa musimy zebrać surowce, uwarzyć mikstury, wydać je, żeby leczyć pacjentów. Czuję, że tu jest po prostu, ta gra jest troszeczkę na takich torach, że musimy robić odpowiednie akcje w odpowiedniej kolejności, aby to wszystko miało sens. Oczywiście nie zawsze będzie nam wszystko pasować idealnie, ale jest tutaj właśnie taki cykl akcji, które cały czas musimy wykonywać. I to jest główny powód, gdzie ta gra plasuje się u dołu listy, jeżeli chodzi o gry z tego wydawnictwa. Natomiast jest to nadal świetna gra.
I naprawdę mam nadzieję, że zostanie wydana w języku polskim, bo uważam, że dużo osób może się po prostu ta gra, dużej liczbie osób może ta gra się spodobać. Septima była reklamowana jako najłatwiejsza gra od wydawnictwa Mindclash Games, która nie straci głębi, z której są znane inne gry z tego wydawnictwa. I ja mogę się z tym zgodzić, że jest to ich najłatwiejsza gra, ale nadal jest to gra od Mindclash, więc gra troszeczkę oszukuje swoim wyglądem, bo wygląda na taką grę rodzinną plus, a taką absolutnie nie jest. Gracz rodzinny sobie z tą grą w mojej opinii nie poradzi. Jest tutaj dużo mechanizmów, które między sobą się zazębia, dużo trzeba planować. I tak jak wcześniej wspominałem, jeżeli chodzi o klasyfikację czy ranking tej gry w porównaniu do innych gier z tego wydawnictwa, to usytuowałbym ją najniżej tej listy. Nie oznacza to, że ta gra jest słaba, bo to jest naprawdę bardzo dobra gra. Ja po prostu przyzwyczajony do innych tytułów od Mindclash szukałem tej głębi. Według mnie ta głębia tu jest. Nie zrozumcie mnie źle, ta głębia w tej grze występuje, ale jest ona zdecydowanie na innym poziomie w porównaniu do innych tytułów z tego wydawnictwa, jak Anachrony czy Voidfall. Głębia jest, ale jest o wiele mniejsza, więc tutaj jeżeli chodzi o te zapewnienia, że to będzie najłatwiejsza ich gra z taką samą głębią, to według mnie no tak nie jest. Jest to nadal dobra gra, jeszcze raz to podkreślam, nie zrozumcie mnie źle, ale Mindclash po prostu przyzwyczaił mnie do czegoś innego. Podsumowując, ja ze swojej strony Septimę naprawdę szczerze mogę polecić. Jest to dobry tytuł, w którym czuć ducha innych gier od Mindclasha, czuć, że ci sami ludzie brali udział w developmencie, w rozwijaniu tej gry. Gra na stole prezentuje się fenomenalnie, dostarcza dużo frajdy. Jest to też fajny wybór w momencie, gdy nie macie tyle czasu i też chęci na takiego mózgotrzepa jak Anachrony czy Voidfall, bo o tym nie wspominałem, ale taką grę jesteśmy w stanie tak naprawdę zamknąć poniżej 2 godzin, nawet w półtorej godziny, jeżeli gramy dwuosobowo, więc tak jak jeszcze raz powtórzę, Septima jest najlepszym wyborem, jeżeli chcecie rozpocząć swoją przygodę z grami z tego wydawnictwa. To tyle ode mnie na dzisiaj. Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę, zostawić subskrypcję, jeżeli tego typu content Wam się podoba. Mnie to, tak jak zawsze powtarzam, motywuje do dalszej pracy i do tworzenia tych treści dla Was, bo to robię dla Was. Mi to sprawia przyjemność, gdy czytam bardzo fajne komentarze, to mnie tylko napędza do dalszego rozwoju i działania. Ja się z Wami teraz żegnam. Dzięki za wszystko, trzymajcie się, cześć!